Cześć, witajcie na kanale Robson Tech. Ja jestem Robert i dzisiaj zapraszam Was na test, unboxing i krótką prezentację narzędzia do zdejmowania izolacji dla elektryków. Zapraszam! Narzędzie do zdejmowania izolacji z przewodów okrągłych firmy Jokari. Jest to niemiecka firma. W środku jest narzędzie i ulotka informacyjna. To nam nie będzie potrzebne. Narzędzie wykonane tutaj rękojeść z tworzywa. Tutaj zobaczcie, mamy taką ruchomy uchwyt. Jeżeli zdejmujemy izolację z przewodu okrągłego, to musimy unieść go do góry. Wkładamy przewód. Tutaj zauważcie, mamy ostrze. To ostrze, jego wysunięcie do góry lub w dół regulujemy sobie tutaj tym pokrętłem. W prawo wysuwamy, w lewo zmniejszamy. I najlepiej, jeżeli chcemy odizolować przewód okrągły, sobie tutaj sprawdzamy, jak jest ostrze wysunięte. Tu mam troszkę za dużo, więc muszę troszkę podregulować w dół. Wkładamy przewód, zaciskamy, wykonujemy 2-3 obroty dookoła przewodu i przesuwamy energicznie. Tu jest cięcie, o, z tej strony, zobaczcie. Izolacja schodzi i mamy tutaj ekran. Tutaj on ma, zauważcie, jeszcze takie tutaj ma karby w środku, także ten przewód nie będzie nam się przemieszczał, jeżeli będziemy narzędzie obracać. Od góry mamy tutaj taką osłonę. Jeżeli ją zdejmiemy, mamy dostęp do ostrza bocznego, tylko uważajcie, bo ono jest bardzo ostre. Tutaj jest też ostrze haczykowe, możemy sobie też próbować tym ostrzem. Jeżeli sobie rozizolujemy grubszy przewód, to jeżeli jest nacięcie, to możemy tym ostrzem sobie rozdzielić izolację. Z tym, że no musimy bardzo uważać, bo to jest bardzo ostre. Ja raczej tego nie używam. To narzędzie posiada jeszcze dodatkowe zapasowe ostrze. Ono jest umieszczone w środku tutaj w obudowie. Musimy sobie tutaj te 4 śruby wykręcić i w środku mamy dodatkowe ostrze. To Wam na końcu filmu pokażę jeszcze. Przejdźmy sobie teraz do testów. Przygotowałem tutaj, zobaczcie, kilka przewodów od cieńszych do grubszych. Z racji tego, że jest to narzędzie typowe do odizolowywania przewodów okrągłych, to przygotowałem tutaj, zobaczcie, takie grubsze przewody. Tutaj mamy na przykład przewód YKY 2, 4, 7 razy bodajże 2,5. Tutaj na przykład mamy przewód w gumie, izolacja gumowa OW 3 razy 4.
Tutaj mamy, zobaczcie, YKY 4x10, już gruby, potężny. Przewód sterowniczy YKY 14-żyłowy, chyba 1,5 mm kwadrat. Zresztą zobaczymy, rozizolujemy go. Przewód OWY 5x10, linka, zobaczcie. Giętki. I król grubości tych przewodów, które na dzisiaj Wam przygotowałem, YKY 5x16. Potężny, gruby, twardy, sztywny przewód. Dociskamy i raz. Jest cięcie tutaj. Zobaczcie, izolacja nam schodzi ładnie. Tutaj mamy jeszcze w tym przewodzie taką folię zabezpieczającą. Izolowany przewód. Następny przewód, przewód gumowy OW 3x4. Też sobie go tutaj zapniemy. Trzeba docisnąć dobrze, żeby ostrze wbiło się w izolację. Energicznie obkręcamy parę razy, 2-3 razy. Zobaczcie. Izolacja nie jest wewnątrz przewodu nacięta. 14-żyłowy. Zobaczcie, jaki gruby. Sprawdźmy, czy to nie będzie za dużo. Spróbujmy cofnąć trochę ostrze. Tyle może. Zobaczymy. Dociskamy. Raz. No tutaj fajnie nam się zsuwa, bo też w środku mamy folię. Zobaczcie. Przewód sterowniczy 14-żyłowy, 1,5 mm kwadrat. 4 razy 10 na przykład. YKY. Tutaj sprawdzimy, czy to ostrze nie będzie za płytko. Powinno być, bo tutaj w środku jeszcze mamy, zauważcie, mamy taką białą otulinę. Może uda nam się ją nie zniszczyć. Spróbujmy. Jest cięcie, zobaczcie. O. Ma się sama ta otulina zresztą kruszy. No fajnie. 4 razy 10. Zobaczcie. Bezproblemowo. Spróbujmy z drugiej strony. Powtórka. Zaciskamy ostrze.
Jest. 4 razy 10 przewód odizolowany. Teraz przyszedł czas na przewód 5 razy 10 linkowy. Wysuwamy sobie ostrze. Więcej. Zaciskamy na przewodzie i obracamy. Można ułamać, ale tu mamy cięcie. Ale gruba izolacja. Ale rozcięło nam bez problemu. Ale mogłem więcej ostrzy wysunąć. Zobaczcie. No i teraz najgrubszy z nich, 5 razy 16 YKY. Tutaj jest dość grube są te żyły, ale zauważcie, że ta izolacja nie jest taka gruba jak tutaj w tym przewodzie polunitowym OWY. Jest tutaj izolacja, w środku jeszcze jest taka osłona. Tutaj akurat bez problemu, zobaczcie. Jest tutaj też cięcie widoczne. O, osłona schodzi. Z drugiej strony jeszcze spróbujmy. Wysuniemy troszkę więcej to ostrze. Może tak i jeszcze raz. Zaciskamy mocno. O, zobaczcie, nawet zeszło razem z izolacją. Działa, super odizolowywuje przewody okrągłe i ja będę stosował to narzędzie tylko do zdejmowania tej powłoki izolacyjnej wierzchniej. Już do tych przewodów stosujemy inne narzędzia do zdejmowania izolacji, różne strippery, tudzież nawet nożyk. Pokażę Wam tutaj jeszcze, co kryje się w środku tego uchwytu.
Tutaj zobaczcie. Mamy zapasowe ostrze. Zobaczcie, jest. Możemy sobie je tutaj wymienić w bardzo prosty sposób. Wyciągamy tutaj pokrętło. Możemy sobie wymienić. Fajnie, że producent dał nam tutaj możliwość wymiany tego ostrza. Tu mamy tą sprężynę. O. Bardzo proste narzędzie, no ale działa, rolę swoją spełnia. Tak więc podsumowując, narzędzie Jokari, bardzo dobry sprzęt, bardzo dobre narzędzie do odizolowywania przewodów, do ściągania izolacji z przewodów okrągłych do średnic do maksymalnie 28 mm przy użyciu tego akurat narzędzia. Ja tutaj, jak widzieliście, odizolowałem przewód OWY 5x10 oraz prawdziwego kolosa YKY 5x16 oraz tutaj kilka przewodów sterowniczych ziemnych, wielożyłowych przewodów, tutaj też ziemny 4x10 bez problemu oraz przewody gumowe. Polecam Wam serdecznie to narzędzie. Do następnego razu, trzymajcie się, cześć. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału. Jeżeli chcecie oglądać więcej takich materiałów, zapraszam Was serdecznie. Zostawcie komentarz, zostawcie lajka. A tymczasem wszystkiego dobrego. Cześć!